Cześć, z tej strony ponownie Konti, zapraszam na kolejny odcinek serii Hellbound, na czwartą misję, na piątą w sumie misję, no bo w jednym odcinku były dwie. Zapraszamy do wspominanych w poprzednim odcinku latających dusz, czyli The Flying Souls. I co tu dużo mówić, lecimy dalej.
The dead have spoken, fuckers.
Tu widzę, znowu na starcie mamy jakąś rozwałkę, ledwo się mapa zaczyna, a tu już rozwałka.
Time for you to join.
No w sumie spoko, no nie trzeba jakoś się tutaj specjalnie doszukiwać wrogów. Zaczynamy misję, od razu mamy kurde kilku chłopków na twarzy, szarżujących na nas zewsząd. Czemu by nie? Ciekawy jestem, ile jest broni ogólnie rzecz biorąc i mam nadzieję, że w tej mapie nie natrafimy na żadne bugi, tak jak poprzednia końcówka, gdzie nie mogłem strzelać pod sam koniec. Dobrze, że już były tylko dwa pieski na samym końcu i mogłem je po prostu ominąć. Gdyby było tego więcej, to mógłby być problem. Także miejmy nadzieję, że więcej bugów nas tu nie spotka. Czas pokaże. O, to było jakieś takie... O, masowa amunicja. Dobra, pytanie. Czy tu? Czy jednak tam? Bo tam były jedne drzwiczki, których też nie otworzyłem, bo stwierdziłem, że najpierw zobaczę dookoła, co się dzieje. Pytanie, czy nie lepiej będzie pójść najpierw tamtymi drzwiczkami sprawdzić. Ciężko stwierdzić. Jakoś mi ten shotgun bardzo mocno przypasował, szczerze mówiąc, dlatego cały czas z nim gram praktycznie. A wy tu skąd, goście? Halo? Zapraszał was ktoś? Takie wrażenie odniosłem, jakby to się zapętliło. Tak, no dokładnie. Z jednych i drugich drzwi doszedłem do tego samego miejsca, więc okej. Tu, tu, tu. Więc nie mam nic przeciwko temu. To było, to się... No właśnie, pyk. I do góry. Up, up and away, please. Co jest, nie mogę? Mogę. Nawet wygląda na to, że chyba muszę. Tak, na wszelki wypadek. Jakby się okazało, że jednak żyje, to można było jeszcze raz strzelić. Przez chwilę myślałem, że to jest przepaść, a to jednak jakiś taki przeszklony sufit czy posadzka. Dobra. Lecimy dalej. Tutaj coś było? No, coś było. A nawet można rzec, że jest.
No, secret, żółty klucz na to wygląda. Mhm. Saving game. Yellow key has been obtained. Okej. Powiem szczerze, bardzo przypadkiem na niego trafiłem, bo stwierdziłem, a skoczę sobie, nie? I tak sobie skoczyłem, że trafiłem. A, to wróciłem się. To nie będzie sekretu jakiegoś? Takie ściany lubią czasem być, wiecie, zdradliwe albo ukrywać coś ciekawego. Dobra. No cześć hopy. A, bo tutaj i tak żółty klucz był potrzebny. A tu byłem? No byłem, no bo tutaj zdobyłem klucz. Tak. No i te drzwiczki w sumie faktycznie wymagają żółtego klucza. Nie przeszedłem tam od razu. Mhm. No fajna rozwałka. No powiem szczerze, no tak z każdą misją powiem szczerze, no fajnie się gra. Nie jest jakaś super mega rozbudowana rozgrywka i czy coś. No ale gra nie ma sobie niczego do zarzucania, no. Fajna mucka. Dużo flaków. Spoko ścieżka dźwiękowa. Wydaje się, że jakby było tylko dosłownie kilka kawałków zapętlonych ze sobą. No ale w sumie to jest chyba indyk. To jest chyba indie gierka robiona przez pewnie garstkę ludzi, jak nie może nawet przez jedną osobę. Powiem szczerze, że się nie zagłębiałem tak naprawdę, ile osób stoi za tą produkcją. Ale wygląda na dość niewielką produkcję, szczerze powiedziawszy. A mimo wszystko jest całkiem spoko. Bawię się nawet nieźle. Jeżeli ktoś grał, możecie też dać znać, czy wy się dobrze bawiliście przy tej gierce. Dobra, moment, ja muszę tam się jakoś dostać teraz szybciorem na drugą stronę. Tu są jakieś schody. Aha, no i wrogowie przy okazji. Dosłownie, tak, stąd muszę tu zeskoczyć i później szybko tam, okej. Tu nic nie ma? A, na to mogę pewnie wyskoczyć, coś czuję? Chyba jednak nie, dobra, nieważne. I okej, lecimy. Czyli tu i szybko tu, po schodkach i do przodu. Oj, gdzie były te schody? Zdążyłem. Dobra, gdzie jesteśmy? A to miałem wyżej jechać chyba. No to wygląda, że chyba miałem jechać wyżej. Jeżeli tak, to trochę słabo. O, tu nic nie ma. Damn.
Damn son. Aha, tylko tak, teraz jestem tu, a tu coś jest? Mhm. Dobra, go. <clears throat> Teraz już wiem, gdzie mam iść i że mam nie zeskakiwać z tego. No to jedziemy do góry. Elevator up, please. Dzień dobry. Czy dostałem George'a Clooney'a? Co my tu mamy? To wygląda, jakby to miało się otworzyć. To był przycisk. Jakaś kolejna winda chyba. Mhm, dzień dobry. Na górę proszę. Saving game, dobra. No, cześć, Reksio. Co słychać? Dobra, tu nic nie ma. Amunicja zawsze się przyda. Rozwałki ciąg dalszy. No, sekunda. Kotek się obudził i chce wyjść. Chwila pauzy na przebudzenie się kota. I lecimy dalej z rozwałką. Oj, nowy przeciwnik. Co to było? Nie wiem, dostało strzała, nie zdążyłem zobaczyć, co to w ogóle było. Kosmos. Dobra. Co my tu mamy? Co my tu mamy, się wujek by mógł zapytać. Czerwone drzwi, zielone drzwi. Mam żółty klucz. Czyli idziemy na razie gdzieś indziej. No cześć. No cześć. No cześć. Co was tak dużo? Co, rodzina chyba na mnie się, że tak powiem, wybrała. O! To wygląda jak latająca jakaś taka ryba dziwna. Nie wiem, czy to jest jakieś nawiązanie do kakodemonów z Dooma, czy co? Mhm. Co to w ogóle tutaj się dzieje nade mną? Saving game. Widzę zielony klucz, okej. Fight! Można się było spodziewać imprezy na dachu.
Impreza na dachu zawsze spoko, nie? Roof party. Pieseły. Pieseły. Da się na to wyskoczyć? Patrzcie, skrótów, secretów szukam. Secret Finder. Na ostatnich mapach coś nie bardzo mi szło znajdowanie tych sekretów. Huh? No secret for me. O, prawie. <laughs> Odbiłem się. Tu na górze nic. Nic tu nie ma. Nic tu nie ma. No to niedobrze, że nic nie ma. Ja tu przyszedłem w poszukiwaniu sekretów. A tu nic. Tam da się przejść. Wolę nie próbować. Wolę nie sprawdzać. Go. Idziemy do zielonych drzwiczek. O, no tam by się dało przejść, jak widać, bo idziemy. A co tu się dzieje? Can't open directly. Gdzie ja kurde jestem? Hello. Co to kurde, gdzie ja jestem? Co tam jest? Idziemy od drugiej strony. Okej, no to idziemy. Pytanie tylko, czy ja będę w stanie stąd gdzieś wyskoczyć, czy nie marnuję czasu idąc tędy. Jolo po lawie. No chyba jednak nie wyskoczę tędy nigdzie. O. No chyba jednak nie. Ała, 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 ała. Dobra, zabijmy się. Chyba za dużo chciałem, szczerze powiedziawszy. <laughs> To było głupie. Było bardzo głupie. To pytanie, gdzie ja mam checkpoint. Mam klucz?
The dead have spoken, fuckers.
Nie mam klucza, czy jest sprzed klucza?
Time for you to join.
Sprzed klucza, no to dobra, no. Dobra, lecimy. Zmarnowałem wystarczająco dużo czasu. No. Dobra, udało się w końcu trafić. Stuwa jest, pyk, pyk, pyk. No i są te drzwiczki, którymi chciałem iść i doszedłem do tej nieszczęsnej lawy.
No, a tu wystarczyło zaskoczyć sobie. I tutaj mam zielone drzwiczki. Chociaż wygląda to, że jestem od tej drugiej strony. I tu są te czerwone, bo tam było zielone obok czerwonych. I teraz wygląda na to, że jestem tutaj od tej drugiej strony tych czerwonych drzwiczek. Aha, tu jest ta winda, okej. Tędy wyjechałem wcześniej stąd. Stąd wyjechałem tą windą, no dobra. O, amunicji mi brakło do shotguna, bez kitu. No i tu są czerwone i zielone. I zielone mamy. Zdecydowanie brakuje amunicji do shotguna. Oj, 35 hapsa mi zostało, nie za wiele. Saving game. To się teleportuje, dziadostwo. No dobra, trochę HP odzyskałem. Amunicji z shotguna bardzo mało. No niestety, zdarza się. Poskaczemy po kamyczkach. O, no cześć, siema. Mi się gościu pojawił przed twarzą centralnie. Dobra, mamy trochę amunicji z shotguna, jest ok. No dobra, let's go. Impreza. Wow, ho, ho. Dobra. Co my tu mamy? Tu będzie klucz pewnie. Armor. I czerwony klucz. No i dobra. Dobra, gra się zapisała, jest ok. O kurde, ale tego bydła tu jest. No właśnie. Trochę dużo tego bydła wyskoczyło, ale ładny piesek. Last checkpoint. No gra się zapisała, czyli jesteśmy od tego miejsca. No jednak kurde, ograniczona amunicja z shotguna boli.
The dead have spoken, fuckers.
Aha, bo no tak, bo to
Time for you to join them.
checkpoint od razu, od zebrania klucza, nie?
Zewsząd strzelają. Jeszcze gdzieś tu stąd, kurde? Jak to wyglądało, jakby stąd kulka leciała, dobra. To co, skrótami, nie? No prawie. Aha, no nie ma tu wyjścia. No dobra, muszę przyznać, że nieźle idzie. I checkpoint oczywiście zaraz od razu z otwarcia, więc walka z tą całą makabrą.
The dead have spoken, fuckers. Time for you to join them.
No to już raczej końcówka, coś tak mi się wydaje, że wyjdę tymi czerwonymi drzwiami i będzie koniec mapy. No dobra, na wypadek gdybym jednak nie doskoczył, to czy jest tu jakaś ścieżka, żeby się cofnąć? Chyba nie ma. A tu? Jakieś skałki? Tu są jakieś skałki. Więc jakbym nie doskoczył, to tu na te skałki. I czy coś tam? Nie, dobra, nie ma co kombinować. Przejdziemy sobie naokoło po prostu grzecznie. Dzień dobry panu. Can't open directly? Czyli coś tu jest, kurde. No nie wiem, no. To wygląda, jakby się tam dało przeskoczyć, nie? No chyba jednak nie do końca mi się udało. Dobra. To są te skałki, co wcześniej tu biegłem po tej lawie, nie? Czyli tymi drzwiczkami się tu wrócimy, nie? Tu się też nie da otworzyć directly, dobra. Oj, 14 AP. Nie za wiele, 19. Mhm. Aha, tu się wróciłem w to miejsce, gdzie był ten klucz, okej. Tu mam jakieś życie przynajmniej do zgarnięcia jeszcze z tych pokonanych u góry. Dobra, i co?
Nie ma. Dobra, idziemy. Oj, idziemy zebrać to, co tutaj zostało do zebrania. Dobra, jakieś żyćko mamy. Tu są te drzwi. Tędy ja faktycznie tam zeskoczyłem, bo już zgubiłem wątek, gdzie ja miałem iść. Tutaj. I tu były te czerwone drzwiczki. No to, że się pojawili przeciwnicy, to znak, że dobrze idę. O, czerwone drzwi. Ja mówiłem. I tu też są jakieś czerwone drzwiczki. 12 ammo nie za wiele. No i z drugiej strony jestem tutaj, okej. I tu... No okej. To jest koniec. Udało się. Jakoś po trzech śmierciach bodajże się udało. 98% fragów, 90% itemów, 0%. 3 minuty 15 sekund? To chyba od ostatniego wczytania checkpointa. Dobra, latające dusze ukończone. Nie wiem, jeżeli dobrze widzę, zostały nam dwie plansze jeszcze. Może więcej, może mniej. City of Fury, czyli miasto Furii, coś w tym stylu. Można rzec. Także dzięki za uwagę w tym odcinku. Widzimy się już niedługo w kolejnym. City of Fury na to wygląda. Także jeżeli się wam podoba, to zostawcie suba, jeżeli chcecie być na bieżąco.
Fucking keys. Can't I just blow the door up?
Oczywiście zachęcam do tego, zapraszam również na streamy na Twitcha. Dobra, tyle ode mnie. Miłego dnia, wieczoru, czy kiedykolwiek tam oglądacie. Trzymajcie się, cześć, hej.